Cofa się, nie zszedł na dół. O my. Co on robi? Gdzie? Nie, nie tam, nie tam, nie idź tam. Ty będziesz teraz coś budował. Tak, umrzyj, umrzyj, ja nie będę cię leczył. Umrzyj. Teraz będę leczył kozaczka. No patrz jakie. O, jeszcze do ich bazy wejdź. Tak, gin, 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 gin.
Ginie, ginie, ginie.
Tak, mam.
Dobra, jest.
Ale umarłem w tym samym momencie. Ty masz?
Ale we mnie strzelają. Wygraliśmy. Przez tego idiotę, no. Zdenerwował mnie teraz.
I też zdenerwował. Ale mnie dużo rzeczy nie denerwuje.
Co?
Dużo rzeczy też mnie denerwuje. Gdzie ty jesteś?
Teraz panie. Na ostrej. Wbijamy im i zabieramy teczkę. Tu już snajper jakiś czeka.
Już połowa Ubera. Uważaj. Łuk! Au! Prosto w twarz.
Zabił cię.
No, nie widziałeś?
Mnie też.
Ciebie też zabiję?
No. Też sobie wezmę tego.
A ja wezmę spaja.
O, i spaję się przejść potem.
Właśnie. Pójdę sobie, przejdę się i zobaczymy, co wtedy zrobię. A to jedziemy z tym koksem.
Wiesz, że nas przenieśli do red?
No, przenieśli. Oj, to niedobrze.
Medyk!
Odruchowo się rzuciłem na.
Czerwonego, nie?
No. Danke schön. No, danke schön. Tutaj jest dobry łuk. Tak mi się wydaje. Dobra.
Ty, ja to mam blue i ich nie atakuję, bo trochę się przyzwyczaiłem, najgorsze to jest.
No, też się przyzwyczaiłem. Trochę to tak ciężko się uczyć. Palić sobie bluzą źli, bluzą źli, bluzą. O, jest Spyro z naszą teczką.
Ta.
No.
Ale wiemy, że blue mają słabą obronę.
A ten wygląda jak spy. Oj, zdobyli nam. Ej, niedobrze.
Pistolet sygnałowy, adept anihilacji.
Okej, ja zaraz zdobędę teczkę. Mam teczkę. Już do was idę. Wsparcie poproszę.
Idę, idę, idę.
Okej, zestrzelił mnie, ale teczka jest dość daleko. Dasz radę, jeżeli tam podejdziesz. O, bierz ją i uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ja tam dość blisko ją zaniosłem, nie?
No, tylko tak w takim miejscu, że mógł kampić.
Dobra, dasz radę. Omiń, omiń ich, omiń, omiń.
Wiesz, ile mi HP zostało?
Ale przeżyłeś?
No.
No, tak ma być.
13 HP. Dobra, ostatnia teczka.
<laughs> Na dwóch stron, czyli teraz wszystko albo nic.
No. Dobra, zabij mnie.
To nie był najlepszy pomysł, żeby rzucać się <laughs> z nożem na snajpera, który miał Razorback, czy tam jak to woli nazywać.
Chodzi ci o tą tarczę z tyłu?
Tak, która blokuje dźgnięcie w plecy. Dalej nie mogę się przyzwyczaić, że walczę z Blue.
Jedno. Ja tak samo.
Jezu, ale tutaj teraz się walka rozgromiła. Oj, zginąłem. Ale wziąłem ze sobą niego. Wziąłem jego ze sobą.
Ja tu i wbijam. A, się nie udało.
Dankeschön, Dankeschön. Dobra, jedziemy z koksem.
Ale nam pobiegł.
Okay, dość duża grupa nas jest tutaj.
Ja idę też tam pomóc. Ktoś zabrał teczkę?
Nie, ale ja już zabieram. Mam teczkę.
No.
Okej, ale tylko kawałek ją przyniosłem, ale przyniosłem.
A ja zginąłem. Bo tam działko jest.
No wiem. Ale jak wezmę ostateczną nagrodę, to może tam uda mi się zdobyć ją.
Mogłeś powiedzieć.
Może.
Byleby oni naszej nie zabrali.
No, ale naprawdę wszyscy się teraz biją o tą teczkę. Ja wezmę szybko skauta i na bąku tam wejdę. Tylko jeżeli ja tam wejdę, to ważne jest, żebyś bardzo szybko tam wszedł. Wtedy działko będzie skupione na mnie. I uważaj, medyk.
Ja już tu czekam przy tym.
Dobra, ja już jestem blisko. Uważaj, pyro.
Tu demo mam.
Oj, mi zabił.
Dobra, wbijam.
Oj. Trochę.
Działko prawie mnie nie dało rady trafiać.
No, widziałem, jak skakał.
Twoja ręka, kolejny kawałek.
<laughs> To widziałem też fajnie.
Piękna asysta wyszła. A tu coś jakby spy. O, którego zabiłem trafieniem krytycznym, bo miałem słońce na patyku. Ha, ha, ha. Coś czuję jakby dym. Dobra, to nie mój laptop.
Te.
Dobra, jestem u nich. Nie mogę wziąć teczki, bo jestem na bąku.
Mam.
Wziąłeś, idź, jedź, jedziesz, jedź, Malina, jedziesz, jestem z tobą, jestem za tobą. Nie zwraca się, jedź, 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 jedź. Wygramy to, wygramy to. Dajesz kozaczek, biegnij, jestem za tobą, odwróć się, odwróć się.
Jeszcze skaczę, żeby im przeskakać. Tak, posrało się.
No odwróć się.
No.
Hello. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. I...
I nie ma. Kurde, <laughs> musiałem. O nie. Osiągnięcie odblokowałem.
Cicho, ciemny. Kozaczy.
Co, pisali coś? Nie.
Nie wiem. To co, robimy tą samą taktykę?
No.
Biegniemy na hama tam?
Ty już pobiegłeś, czy nie?
No już biegnę, jestem już jestem. O, widzę, jesteś za mną? Nie, nie widzę cię. Ja idę jakby co tunelem.
Tam snajper jest. Trafił mnie frajer.
Oj, a mnie zabił.
Tam jest gruby. Kurde. Uważaj, bo tam jest gruby i on nawala wszystkich wokół.
A jakby ktoś mógł się wymienić za bostoński tłuczek, to piszcie do mnie na Steama. Przydałaby mi się ta broń.
Soller, jak coś.
Znaczy mógłbyś po prostu kliknąć tab, bo ja mam jeszcze potem Jognot.
No macie. Pokazuję wam teraz.
Tak. I am Dave exclamation mark Jognot.
Tak, na Steamie nazywam się Michał. Jak trudno się nie domyślić, mam na imię Michał.
Tak. Nie, nie zrobię teraz tego to, co myślisz.
Co takiego?
Nie myślisz jednak o tym, co myślę? To dobrze.
Nie powiesz Michał. Nagle.
Nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że mój nick nie sugeruje mojego imienia. Tak to powiem.
No, nie sugeruję.
Nie, ani trochę. <laughs> Nie, nie mam na imię Sara. <laughs> Nie nazywajcie mnie tak. Tu widzę jakiegoś spaja w tunelu. Au, zabił mnie.
Wiesz, gdzie możemy łatwo... O, idzie kolejny pyro. Z tym, z teczką.
No a co, ty nie żyjesz?
No, umarłem. Umarłem.
Chodź, chodź, idioto. Tylko biegnie. Kurde, przyzwyczaiłem się do BF-a i wciskam chuj, jak jakiegoś wroga zobaczę.
Czyli co?
Informuję innych graczy, że wróg tam jest.
Okej. O, ale się... Prosto w snajpera weszłem.
Te. Fajna cieszynka, nie?
Prosto. W sam środek.
<laughs>
Postaram się spektować, ale nigdzie się nie widzę. O, widzę cię. Dobra, biegniesz, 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 biegniesz. Gdzie ty tak biegniesz?
Poteczkę.
A gdzie? A gdzie byś musiał biec? Jak możecie zauważyć, jeżeli nie zauważyliście, kozaczek ma patrzałki profesora. Dzięki.
Ja chyba nie mam teraz założonych.
Masz założony, bo przed chwilą widziałem.
Mam.
No i jakby kto pytał, ten gracz, któremu pomógł, to byłem ja. Śmieszne w rzeczywistości było trochę na odwrót, ale...
Czemu?
Ty pomogłeś mi w TF-a, czy ja tobie?
No ty mi.
No. A okulary masz za to, że to ty pomogłeś mi.
A. <laughs> Dobra. No widzicie, jak na razie to ja tylko latałem po TT. Tyczuszki. O, mapę zmieniają?
No tak.
No to by było na tyle.
To chyba koniec, nie? Z tego odcinka. Cześć.
No, dzięki, na razie. Pa.